Ja jestem Filpan i to już ostatni dzień daily. Piąty i ostatni, no nic nie trwa wiecznie. I dzisiaj na sam koniec otworzymy sobie paczki. Jak coś tych nie otwieram, bo one są na sam koniec trzech części ulepszania Jamala. Znaczy właściwie są cztery części. I otworzymy sobie dzisiaj tak. trzydzieści tych, trzydzieści pięć chyba. Yy, może jeszcze tak z piętnaście tych. Jeszcze, znaczy, yy, al plus osiemdziesiąt jeden z piętnaście. Tych oczywiście trzydzieści. Jak zawsze w otwieraniu paczek. Birthday oczywiście dwie. Future Starsów też. Wszystkie dwie. I Fantasy dwie. Lecimy. No zaczynamy. Yy, od, zaczynamy sobie od trzydziestu tych. No i teraz zawał serca. Po tym filmie mam cel chociaż, żeby mieć do końca filmu dwieście dwadzieścia sześć milionów. I zaczynamy. Jest dobra droga, bo jest Thuram dziewięćdziesiąt cztery, Puyol dziewięćdziesiąt, no to już mamy. Ale żeby to utrzymać do końca. dziewięćdziesiąt sześć! Mateo! Ja sobie oczywiście zachowam. Jest Ramirez. Kolejna karta dziewięćdziesiąt sześć, naprawdę. I jeszcze jedna karta z nowego eventu. Po prostu dzisiaj nie mam jakiegoś mega celu, żeby trafić po prostu dobre... Dembele dziewięćdziesiąt siedem! Dembele dziewięćdziesiąt siedem już jest w moim posiadaniu! Tak jest! Mamy Dembele. Mamy Dembele dziewięćdziesiąt siedem. Dopiero zaczynaliśmy to otwieranie, a już mamy Dembele dziewięćdziesiąt siedem. Nie no, on mi zgranie popsuje. Jakbym tutaj wstawił sobie Joao Nevesa, jeszcze gorzej. Jakbym za Winiego wstawił Mateo, nie wiem, co się dzieje.
I autentycznie, no. Przecież to jest on... No dobra. Ten Dembele, jako że mi się nie przyda, nie rozdam go. Jest to za dobra karta. Ale jeśli on, jeśli skończy event, to go sprzedam za bardzo dużo forsy. Jestem tego pewny. Więc na razie dopiero otworzyliśmy dwanaście paczek, a już trafiliśmy niesamowite karty. Oby tak dalej. I kolejna bardzo fajna karta. Ona chyba nie kosztuje dużo. trzysta tysięcy. No to nawet, nawet fajna. Za, dwie, za, za trzysta tysięcy na rynek. Spoko. Bardzo. Nie, nie, nie. Bardzo fajne. Nie dziwię się, czemu ta paczka kosztuje aż osiemdziesiąt tysięcy. Po dzisiaj nie zdziwię się. Naprawdę jeszcze jakby mi wpada, wpadł Barcola dziewięćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt siedem ta pani Horan, to już w ogóle bym był, nie wiem. I kolejna karta sprzedana za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, już druga za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sprzedana na rynek. Ta sama karta. Znaczy prawie ta sama, w sensie, no. dziesięć niestety już tych paczek tylko zostało. Tylko dziesięć. Niestety szkoda, ale zawsze. To znaczy, powiedziałem dziesięć, a zostało mi już cztery. I dalej o tym. Jeszcze jedna cudowna karta. I tak, tak, nie mam dwustu dwudziestu sześciu milionów. Dopiero teraz mam. Ale za to mam karty, które łącznie są warte z trzy miliony. I Jairzinho! On no na pewno kosztuje jakiś milion, nie? Jak nie, to będzie dziwne. Najtańsza cena. On tu wygląda jak taka nowa karta. Bo trafiłem, patrzcie. Dembele, milion trzysta dwadzieścia. Tu już łącznie jest dwa miliony czterysta dwadzieścia. dwa miliony czterysta dwadzieścia. dwa miliony dziewięćset siedemdziesiąt.
trzy miliony. trzy miliony, no trzy miliony dwieście mniej więcej. Ja jak coś nie jest, nie mam dwu, nie mam piętnastu lat, ale no. Jak coś, to nie jest reklama Uniki. Nie, wcale nie reklamuję. Dwie paczki zostały. I żeby w nich wpada jeszcze jedna karta z nowego eventu. Dowbyk i... I nie. Ale te pa- w tych paczkach może wpaść naprawdę dużo tych kart. Na samo osiemdziesiąt dziewięć karta jest prawie połowa procent, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Tu bym mógł trafić dziewięćdziesiąt. Yy, otworzymy sobie takie dwie paczuszki na razie. Jeśli trafimy to jakąś kartę co najmniej dziewięćdziesiąt, to otwieramy dalej. No niestety, ale osiemdziesiąt osiem jeszcze. Dam wam dwie szanse. Paczki. Jeszcze dwie szanse. Karczały dziewięćdziesiąt pięć. Nie, no to otwieramy dalej. Przepraszam, ale tam roboty są. Coś tam robią. Nie wiem, czy wy to słyszycie właściwie. Smicz. Ona bat. Niedługo ja te pieniądze wydaję, bo najprawdopodobniej kupię sobie niedługo Pelego dziewięćdziesiąt siedem. A no tak, zapomniałem, że on mi do składu nie wejdzie. No to nie kupuję. Jakby Horan, nie no, Horan też mi nie wejdzie. Jakby była jakaś dziewięćdziesiątka siódemka z Premier League na atak, to bym był bardzo zadowolony, bardzo by mi się przydała. Dobra, jeszcze kilka paczuszek, bo z nich nic nie leci. Tylko ta Karczałej dziewięćdziesiąt pięć i tyle. Nieważne już, co mi wpadnie w tych ostatnich trzech. Pierwsza, druga i trzecia. Nic. Znaczy w sensie, no spoko karta, ale nie na tyle, żebym dalej otwierał. I lecimy z tymi paczkami, w których ja mam nadzieję. Podwójne tunele. Mam nadzieję na podwójne tunele. Stam osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć. No, bez Kukureja, no. No taka paczka, no. Taka na rozpoczęcie nawet git. Okej, Çalhanoğlu, tutaj nie ma innej opcji. osiemdziesiąt sześć Çalhanoğlu i tuż za nim nie ma nikogo. Tylko jeden tunel.
Bo tunel jest od osiemdziesięciu trzech. Okej, mamy Gattuso chyba. Ale jeszcze najpierw Gallagher. Gattuso, tak. No, taka paczka całkiem spoko. I to jest tylko. Jeszcze mamy Gvardiola. Jest podwójny tunel. Co najważniejsze, lecz sama paczka słaba. Jeszcze nie wyleciała mi ani jedna karta osiemdziesiąt dziewięć, a na to jest czterdzieści, ponad, ponad czterdzieści procent. Tylko mi osiemdziesiątki dwójki lecą teraz. Dobra. To jest, o Boże, osiemdziesiąt chyba siedem. osiemdziesiąt osiem. No okej, ta paczka jest spoko. Mamy Milika. Zróbcie sobie teraz screena i wyślijcie do Teusza. Ale niepotrzebna mi ta paczka. Nie trafiłem jeszcze, długo już otwieram, a nie trafiłem jeszcze w tych paczkach ani jednej karty nowego eventu. Chociaż taka dziewięćdziesiątka jedynka, chociaż to, bo teraz te bazówki trafiam. I chyba tu będzie dziewięćdziesiąt Vinicius, osiemdziesiąt sześć Rodrigo, osiemdziesiąt sześć. To jest ten Leo. I tylko to on, bo drugiego tunelu nie ma. osiemdziesiąt dwa Molina. I... A tu nawet tunelu nie ma. To pewnie teraz też nie będzie, co nie? Nie, jest, jest. Jest to tylko i wyłącznie pani... <clears throat> Nie, nawet podwójnego nie ma. Berger. osiemdziesiąt cztery. Jest, mamy... Nie. To jest Zanetti osiemdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dwa Francescoli. I jeszcze Bale osiemdziesiąt osiem. Bardzo, bardzo fajne trafy. No bo aż trzy, trzy tunele, w tym wszystkie osiemdziesiąt osiem plus, więc bardzo przyjemna paczka. Tutaj jedyne co mamy to Dybale. Nie, jeszcze mamy Gallaghera. Gallagher, Dybala. Jeszcze mamy Pedro Porro. I mamy Thomasa Parteya. Nie, to nie jest Partey. Tutaj mamy K T Cole osiemdziesiąt trzy i dziewięćdziesiąt Albe, A B, A B D Pele. I on ma najtańszą cenę, ale dobra, trudno. Alisha Lehmann jeszcze była. To jest... Yy, to jest Onana. I cóż za nim Hemp.
Okej, Marta... Nie, to jest Laun... Luana. Nie znam. Okej, tu jest już wiadomo, że to będzie kurde wypadł Kiul. No i Kanu. Kanu i Kiul. Taka dwójka nawet spoko. Grajków. I jeszcze szal. Czyli fajna paczka, fajna. Jest ikonka. Jest to Camp B, nie, El Shlikol. I tylko tyle. No i słaba paczka, słaba paczka. Okej, to jest Żerżys osiemdziesiąt dziewięć chyba. Ona, Żerżys osiemdziesiąt dziewięć chyba, tak? Nie, osiem, osiemdziesiąt pięć Żerżys. O, no tu nawet bez tunelu z Elem. Okej, mamy tunel. To najważniejsze. Kata Cole po raz drugi. A tuż za nią kryje się nikt. French. Ale to nie tunel. Ben, nie, to Nunes. No, no coś, spodziewałem się dużo lepszych trafów, bo ani jedna ikona mi nie, jeszcze ani jedna karta z nowego eventu mi nie wleciała. To jest ta, osiemdziesiąt cztery Burger ponownie. Ja lubię się, jak te karty odwracają, to jest taka niespodzianka. Fajna. To jest Girelli. Girelli, ale bez, bez odwrócenia się. I to jest oczywiście Mamardashvili. Chyba tak się to czyta. Kundadzi chyba. Kundadzi, no. Mamardaszwili. Mamardaszwili, ja mówię Mamardashvili. I to jest y, ten na Bo Borlin chyba, to się czytało. I Di Maria. Brolin. Dobra, teraz ostatnia paczuszka. Już ta i dobre zakończenie. Bo jest to Steven Gerrard dziewięćdziesiąt, znaczy Lampard. Frank Lampard. Dobra. I akurat to była ostatnia, którą się dało otworzyć. Ej, jakiego ja mam tego? Cela idealnego mam. I teraz czas na Future Starsy. Malik Ciał. dziewięćdziesiąt tysięcy. No. Może być do sprzedania. A poza nim wszyscy do sprzedania. I tu mamy Andrea Santosa.
O, siedemdziesiąt cztery osiemset pięćdziesiąt. siedemdziesiąt cztery osiemset pięćdziesiąt. Okej. Fantasy. I to mamy. O Boże, to jest ten. To jest Alessandro. No słaby drop, słaby. I w drugiej Zaniolo, też bez historii. Dobra, Zaniolo. O! O, dziewięćset tysięcy kosztuje! On dziewięćset tysięcy kosztuje! To bardzo dobry drop. Bardzo fajny drop, prawie milion. Fantasy do wyboru Gavi. Wiem, że on nie kosztuje dużo. I drugim jest Samker. Spoko. Więc to koniec tego odcinka i koniec daily. Jeśli daily wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subika. Bo jak wiecie, lecimy po tysiąc trzysta subów, bardzo mało brakuje. Podsumowując dzisiejsze trafy, bardzo jestem zadowolony z tego Dembele, Mateo również była super trafem. Pamiętajcie, że jutro wychodzi film, yy, druga część ulepszania Yamala. Więc no co, pa pa.